Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na quiz z audycji muzycznych. Przeczytaj zdanie lub pytanie i wybierz jedną z trzech odpowiedzi. Numer 1. Który kompozytor mieszkał przez pewien czas w willi Atma w Zakopanem? Czy był to Mieczysław Karłowicz, Witold Lutosławski czy Karol Szymanowski? Prawidłowa odpowiedź to C. Karol Szymanowski. Numer 2. W 1848 roku w Wilnie odbyła się premiera jednej z oper Stanisława Moniuszki w wersji dwuaktowej. Tą operą był lub była Halka, Paria czy Straszny Dwór. Tą operą była Halka, czyli odpowiedź A. Numer 3. Słynny marsz weselny Feliksa Mendelssohna pochodzi z czwartej symfonii A-dur, suity Sen nocy letniej czy uwertury koncertowej Hebrydy. Odpowiedź B. Suity Sen nocy letniej. Numer 4. Który kompozytor w wieku 50 lat wstąpił do klasztoru franciszkańskiego, a następnie przyjął święcenia kapłańskie? Czy był to Franciszek Liszt, Ryszard Wagner czy Robert Schumann? Tym kompozytorem był Franciszek Liszt. Numer 5. Niemiecki kompozytor epoki baroku Jerzy Fryderyk Händel ponad połowę życia mieszkał w Hiszpanii, Francji czy w Anglii? Odpowiedź C. W Anglii. Numer 6. Taniec wieszczki cukrowej pochodzi z baletu Piotra Czajkowskiego, z którego Śpiąca królewna, Dziadek do orzechów czy Jezioro Łabędzie. Odpowiedź B. Taniec wieszczki cukrowej pochodzi z baletu Dziadek do orzechów. Numer 7. Kto był pierwszym nauczycielem Fryderyka Chopina, jeśli chodzi o grę na fortepianie? Czy był to Wojciech Żywny, Józef Elsner czy Tekla Justyna Chopin?
Pierwszym nauczycielem Chopina była jego mama, Tekla Justyna. Numer 8. Która symfonia Ludwika van Beethovena posiada treść pozamuzyczną? Czy jest to trzecia symfonia Es-dur, piąta symfonia C-moll czy szósta symfonia F-dur? Jest to oczywiście szósta symfonia F-dur pastoralna. Numer 9. W którym kościele Jan Sebastian Bach był kantorem? Świętego Tomasza w Lipsku, Świętego Jana w Berlinie czy Świętego Jakuba w Hamburgu? Prawidłowa odpowiedź to A. Świętego Tomasza w Lipsku. Numer 10. Skrót od nazwy zbioru preludiów i fug Jana Sebastiana Bacha to RV, DWK czy BWV? Prawidłowa odpowiedź to B, DWK, czyli Das Wohltemperierte Klavier.